Obóz ŁKS-iaków w Side właśnie dobiegł końca. Za nami ostatni sparing z Baltiką Kaliningrad, z którą Ł K S niestety przegrał. Panie trenerze, jakieś słowo komentarza do tego meczu?
No na pewno ciężko cokolwiek po takim meczu powiedzieć z tego względu, że przegraliśmy go bardzo wysoko. E, oczywiście każde jak gdyby słowa, wytłumaczenia tutaj płynące z moich ust dotyczące tego dzisiejszego spotkania, myślę, co bym nie powiedział, to i tak będzie jak gdyby źle odebrane. E, ja również po tym meczu mam bardzo duży niedosyt z tego względu, że całe to zgrupowanie przebiegało bardzo sprawnie i ten ostatni sparing jak gdyby troszeczkę zaciera to wszystko, co tutaj się działo, ale oczywiście jeżeli te wszystkie emocje ochłoną, a one pomalutku, pomalutku opadają, no to oczywiście trzeba szukać przede wszystkim pozytywów, bo ich na tym zgrupowaniu było bardzo wiele. No, dzisiejszy mecz nam kompletnie nie wyszedł pod każdym względem, graliśmy go słabo. Wynik jak gdyby odzwierciedla w dużym stopniu to, co działo się na boisku, ale tak mówię, no była to gra kontrolna, był to pewien materiał do analizy dla mnie. Pewne wnioski z tego meczu trzeba oczywiście wyciągnąć, ale patrzeć przede wszystkim optymistycznie w przyszłość. No ktoś może powiedzieć, jak patrzeć optymistycznie po takim spotkaniu, ale ja mówię, to jest jeden mecz na zgrupowaniu, który absolutnie nie może zacierać tego, co działo się tutaj wcześniej przez te wszystkie dni.
Właśnie tak, panie trenerze, jesteśmy po dwóch tygodniach zgrupowania. Poza, poza ostatnim dniem, kiedy ten sparing nie wyszedł, jak, jak pan ocenia całą pracę, którą wykonał cały zespół przez, przez okres obozu?
Wykonaliśmy bardzo dobrą pracę, ogrom pracy można powiedzieć, zarówno pod względem piłkarskim, było bardzo dużo zajęć taktycznych dotyczących naszej strategii gry. Zawodnicy bardzo solidnie wykonywali wszystkie ćwiczenia, wszystkie założenia, które mieliśmy zaplanowane na każdą jednostkę treningową. Poza tym przeplatane to było oczywiście grami kontrolnymi i również zajęciami stricte motorycznymi, które też mają po prostu skutkować w tych meczach o stawkę, które zaczniemy w Polsce. Także mówiąc krótko, cały plan, który mieliśmy tutaj przygotowany na ten okres zgrupowania, został w pełni zrealizowany. Jestem bardzo zadowolony z tego zgrupowania, bo naprawdę ta praca była bardzo owocna, solidna. Pewnie cały czas będziemy wracali do tego dzisiejszego sparingu, do tej gry kontrolnej, ale tak jak powtarzam, ona absolutnie nie wpływa na to, co było tutaj robione.
Co tutaj zespół wypracował, to wszystko będzie weryfikowane poprzez spotkanie o stawkę w Polsce. Uważam, że do tych meczy jesteśmy naprawdę bardzo dobrze przygotowani. Teraz się to musi tylko wszystko, jak się to mówi, poukładać. Przede wszystkim w mięśniach, w głowach, po to, żeby potem w rozgrywkach, czy w Pucharze Polski, czy w rozgrywkach ligowych, które dla nas są priorytetem, wszystko funkcjonowało tak, jak chcemy, żeby funkcjonowało i tak to było tutaj realizowane.
Już za trzy dni mecz z Legią Warszawa w Pucharze Polski. Czy uważa pan, że jest to zespół gotowy na, na podjęcie rywalizacji z mistrzem Polski?
No, jeżeli ktoś by popatrzył na ten dzisiejszy sparring, no to pewnie ma obawy, tak, co do tego meczu z Legią Warszawa. Ja tych obaw nie mam. Nie chcę tutaj bawić się w ocenę tego, co było na zgrupowaniu, bo zgrupowanie to jest pewna, pewien etap pracy, którą się wykonuje. Gra kontrolna jest w pewnego rodzaju zwieńczeniem tej pracy, ale trzeba brać wszystkie i plusy i minusy takiej gry kontrolnej, przygotowania do takiej gry kontrolnej. No, przygotowanie do takich meczy zupełnie inaczej wygląda niż przygotowania do meczów o stawkę. Myśmy w środę grali też grę kontrolną z drużyną, która aspiruje do tego, żeby grać w Lidze Europy i naprawdę ten mecz napawał ogromnym optymizmem, jeśli się na niego patrzyło, jeśli się obserwowało to, co zawodnicy robią na boisku, ale ja po tym spotkaniu wcale nie byłem jakoś bardzo mocno zbudowany z tego względu, że wiedziałem doskonale i zdawałem sobie sprawę z tego, że w tym meczu też były pewnego rodzaju mankamenty, które trzeba jak gdyby cały czas szlifować, poprawiać, udoskonalać to, co dobre, poprawiać to, co złe i uczyć się dalej tych elementów, które w naszej grze są bardzo potrzebne. Dlatego, dlatego po tym meczu środowym <clears throat> można było być optymistą, można było podchodzić do tego zdecydowanie inaczej niż dzisiaj, ale ten optymizm we mnie absolutnie nie zgasł. Ja wierzę w swoich piłkarzy, w to, co tutaj żeśmy zrobili. Naprawdę ten okres został świetnie przepracowany. Żaden dzień nie został zmarnowany. To jest bardzo, bardzo ważne. Zawodnicy wykonali kawał dobrej roboty, w pełni byli w to zaangażowani. A dzisiejszy mecz absolutnie nie może tego w żaden sposób zmieniać. Ja wiem, że posypie się na pewno krytyka, bo to jest jak gdyby normalne, ale dla mnie jest ważne to, co ja wiem jako trener, co zostało tutaj zrobione, co zostało zrealizowane i spokojny jestem o postawę drużyny, jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe i ten najbliższy mecz z Legią Warszawa to na pewno będzie zupełnie inne spotkanie. Nie tylko dlatego, że to nie będzie mecz kontrolny, ale to będzie również mecz grany w zupełnie innym układzie personalnym.
Nie martwi pana mała skuteczność napastników? Podczas czterech sparingów tutaj rozegranych w Turcji Ł K S zdobył tylko jedną bramkę.
Ł K S ma bramki zdobywać w lidze, w Pucharze Polski, więc w rozgrywkach o stawkę oczywiście mecz kontrolny to jest pewnego rodzaju sprawdzian aktualnej formy, aktualnej dyspozycji, ale trzeba pamiętać o tym, że na zgrupowaniu ciężko się pracuje, tak? I my jak gdyby te trudy tej pracy, którą wykonujemy na co dzień, w meczach też odczuwamy. Skuteczność oczywiście jest do poprawy, bo jedna bramka w czterech sparingach to absolutnie nie jest to, co mnie i moim piłkarzom chodzi. Natomiast optymizmem, bo ja chcę cały czas szukać pozytywów, na pewno napawa to, że są sytuacje, tak? Oczywiście ja pomijam dzisiejsze spotkanie, które tak najlepiej, najlepiej jakby się po prostu nie odbyło. To w tych wcześniejszych grach kontrolnych myśmy sytuacje bramkowe mieli. Oczywiście nie potrafiliśmy ich zamienić na bramki, ale tak jak mówię, ja wolę, żeby to zespół robił w meczach o stawkę i wierzę, że tak będzie, niż w grach kontrolnych, chociaż oczywiście wychodzi się po to na mecz sparingowy, żeby go wygrać, żeby strzelać bramki, bo one będą nam dawały w lidze zwycięstwa, zwycięstwa punkty bardzo potrzebne, wiadomo do realizacji jakiego celu.
W takim razie, skoro wracamy już z Turcji, jak piłkarze mają zaplanowany ten okres do meczu z Legią?
No przede wszystkim mm, adaptacja do warunków, jakie teraz panują w Polsce. My tutaj pracowaliśmy naprawdę w warunkach komfortowych, za co bardzo chcę podziękować prezesowi i całemu klubowi, bo naprawdę stworzył nam warunki do tego, żeby się tutaj świetnie do tej rundy rewanżowej tego sezonu przygotować i przygotować również do meczu w Pucharze Polski. Pracowaliśmy tutaj w zupełnie innych temperaturach niż to ma miejsce w Polsce, ale nigdy bym się nie zamienił na coś takiego, żeby w Polsce zostać na ten okres, bo tutaj naprawdę mogliśmy w komfortowych warunkach pracować przede wszystkim nad tymi elementami piłkarskimi, co w Polsce na pewno byłoby bardzo utrudnione. Ja to jeszcze raz chcę wyraźnie zaznaczyć, że naprawdę zawodnicy wykonali tutaj kawał dobrej pracy, jeżeli chodzi o aspekty taktyczne, kawał dobrej pracy, jeżeli chodzi o aspekty motoryczne. I to, że tą pracę wykonaliśmy, w dużym stopniu zawdzięczamy warunkom, jakie tutaj mieliśmy. Przyjeżdżając do Polski, musimy przede wszystkim postawić na to, żeby zaadaptować się do tych warunków klimatycznych, które obecnie w Polsce są. Stąd wracając jutro do Polski w niedzielę mamy zaplanowany taki trening regeneracyjny i adaptacyjny, jeżeli chodzi o te warunki klimatyczne. Podobnie jest w poniedziałek, gdzie będziemy mieli rozruch na głównej płycie przed meczem, przed meczem z Legią Warszawa, a we wtorek spotkanie w Pucharze Polski, bardzo dla nas ważne, istotne z tego względu, że na pewno mecz z Legią, z mistrzem Polski, mecz w Pucharze Polski to jest spotkanie prestiżowe. <clears throat> My jesteśmy klubem, który nie może schodzić poniżej pewnego poziomu. Jesteśmy klubem znanym, znaną marką.
I na pewno zrobimy wszystko, żeby w tym meczu z Legią Warszawa zaprezentować się z jak najlepszej strony. Chociaż trzeba pamiętać, że priorytetem mimo wszystko dla nas są rozgrywki ligowe. Niedługo potem czeka nas mecz zaległy z G K S-em Tychy, który jak gdyby rozpocznie na nowo naszą walkę o ekstraklasę, bo to jest jak gdyby nasz cel główny. Natomiast oczywiście skupiamy się zawsze na najbliższym spotkaniu, teraz najbliższy mecz z Legią Warszawa i jak gdyby tutaj skupiamy swoją uwagę i w pewnym sensie również i to zgrupowanie było ułożone tak, żeby drużyna znajdowała się już w takiej formie, która pozwoli godnie rywalizować w meczu z Legią Warszawa.
Wracając jeszcze do tematyki obozowej, czy jest jakiś zawodnik, który przekonał Pana najbardziej podczas, podczas tej pracy, którym, u którego może wzrosły notowania?
Każdy zawodnik mnie przekonał z tego względu, że nie było piłkarza, który by po prostu robił coś na przysłowiowego półgwizdka. Każdy pracował naprawdę bardzo solidnie, każdy dawał z siebie wszystko. Wynikało to przede wszystkim ze świadomości, jaką mają piłkarze. Każdemu z nich mocno zależy na tym, żeby przede wszystkim wywalczyć sobie miejsce w podstawowej jedenastce, również po to, żeby godnie reprezentować nasz klub. Dla każdego to jest po prostu duże wyróżnienie grać przecież w podstawowej jedenastce i w ogóle reprezentować barwy Ł K S-u. Więc każdy się starał, każdy był w pełni zaangażowany i dzisiaj gdybym chciał kogoś wyróżnić indywidualnie ponad pozostałych piłkarzy, byłoby to z mojej strony bardzo niesprawiedliwe. No, każdy naprawdę solidnie pracował. Oczywiście w grach kontrolnych wyglądało to różnie, raz gorzej, raz lepiej, ale trzeba pamiętać o tym, że myśmy się absolutnie do żadnego meczu tutaj kontrolnego nie przygotowywali pod kątem tego, żeby być w optymalnej formie na konkretny mecz tu rozgrywany w Turcji. Cały nasz wysiłek sprowadzał się do tego, żeby się optymalnie przygotować na mecz najbliższy z Legią Warszawa. I ja mogę naprawdę wszystkich uspokoić, tych, którzy się być może martwią, bo na pewno jeżeli ktoś popatrzy na no, wynik dzisiejszego meczu, no to pewnie się martwi, ale ja mogę naprawdę uspokoić, że piłkarze są przygotowani, piłkarze są naprawdę gotowi do tego, żeby w meczach o stawkę grać zupełnie inaczej niż w dzisiejszym spotkaniu. Stąd mój spokój, mój optymizm, wierzę w tą drużynę, wierzę w to, co robili tutaj chłopcy. Pracowali, powtarzam to po raz kolejny, bardzo, bardzo solidnie, zarówno oni, jak i cały sztab trenerski, z którym tutaj przyjechałem. Nie można powiedzieć do oceny jakiejkolwiek jest praca fizjoterapeutów, którą tutaj wykonywali, bo naprawdę gdyby nie oni, To tutaj pewnie mielibyśmy duże problemy zdrowotne i wynikały one przede wszystkim z tego, że były duże obciążenia, był duży wysiłek fizyczny, zawodnicy w pełni się angażowali, w pełni się starali i mieliśmy drobne urazy w trakcie tego zgrupowania, ale dzięki fachowości ludzi, którzy się po prostu na co dzień tym zajmują, te urazy drobne nie przerodzi-, nie przerodziły się absolutnie w poważne. Nie spowodowały też czegoś takiego, że ktoś nie mógł pracować, nie mógł trenować, musiał po prostu tylko i wyłącznie odpoczywać. Także każdy zawodnik <clears throat> w pełni wykorzystał tutaj ten czas na zgrupowaniu. No i teraz tylko ja mam ból głowy, żeby wybrać tą optymalną jedenastkę na najbliższy mecz z Legią Warszawa, ale wolę mieć taki ból głowy, który wynika z tego, że po prostu jest z czego wybierać, niż taki ból głowy, który miałby polegać na tym, że nie ma z kogo wybierać.